Witam. Dzisiaj filmik nietypowy. Może to nie jest filmik, jakiego chcecie, ale mam nadzieję, że to jest filmik, jakiego potrzebujecie. Początkowo temat wygląda dobrze, ale to nie jest, podejrzewam, to, czego się spodziewacie. Tematem tego filmu jest to, jak się zająć alarmem na respiratorze. Brzmi dobrze, wiem, że respiratory wyją, ale chciałbym się skupić nie tyle na sytuacjach częstych, czyli tych, w których po prostu wyją i coś tam trzeba pozmieniać w alarmach, ale raczej sytuacjach groźnych, czyli takich, w których ten alarm może się skończyć śmiercią pacjenta. I o tym bym chciał powiedzieć. I zaczynamy po kolei. Po pierwsze i najważniejsze moim zdaniem, warto w takiej sytuacji, kiedy respirator wyje, znaleźć sobie towarzystwo. Drugą osobę. To nie musi być konkretnie osoba, która nam rozwiąże ten problem. To nie musi być ktoś starszy, bardziej doświadczony, ktoś, kto ten respirator zna. Wiem, że mamy w służbie zdrowia taką tendencję, żeby próbować sobie samemu ze wszystkim radzić, ale pycha jest groźna. Sam tego doświadczam i wiem, że wielu innych medyków też tego doświadcza. Warto mieć kogoś drugiego, bo po pierwsze, ktoś drugi może nam po prostu pomóc, jasne, ale nie tylko. Może nam coś podać, czegoś poszukać i pobiec po kogoś jeszcze trzeciego. Więc ta druga osoba w sytuacjach trudniejszych niż zwykle zawsze się przydaje. To jest jedna sprawa. Po drugie, warto najpierw zwrócić uwagę na pacjenta. Respirator respiratorem, ale pierwszy odruch powinien być taki, żeby sprawdzić parametry pacjenta. Czy jest dobra saturacja, czy jest dobre tętno. Bo tak naprawdę o pacjenta nam chodzi i można się zająć alarmem, a przegapić temat ważniejszy, czyli to, czy pacjent jest w dobrostanie. Kolejna rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę, równorzędna właściwie z poprzednią, to jest to, czy klatka piersiowa się rusza, czy respirator po prostu dmucha tego pacjenta. Jeśli tak, no to mamy lepszą sytuację. Jeśli nie, jeśli klatka piersiowa się nie rusza, no to mamy poważniejszy problem. Musimy coś z tym zrobić. Podsumowując tą część. Znajdujemy sobie towarzystwo, patrzymy na parametry, tętno, saturacja, patrzymy na klatkę piersiową, czy się rusza. Jeśli klatka piersiowa się rusza, jeśli są dobre parametry, to mamy jeszcze trochę czasu. Jeśli nie, no to się martwimy i działamy. Pierwsza sytuacja, ciutkę lepsza.
Czyli taka, w której klatka piersiowa się nie rusza, czyli pacjent nie jest wentylowany z jakiegoś powodu, ale jeszcze parametry są dobre, czyli jeszcze saturacja nam nie pokazała tego. I u dorosłych to jest częściej, u dzieci to jest rzadziej. Im mniejsze dziecko, tym szybciej nam pokaże w parametrach, że jest coś nie tak. Takim pierwszym podstawowym odruchem powinno być spojrzenie na całość układu. Czy gdzieś tam się nie odłączyła jakaś rura, nie wyskoczyła z jakiegoś gniazda. To jest chyba najczęstsza opcja, dlaczego respirator nie wentyluje. Coś się po prostu rozłączyło. Druga opcja, bardziej podstępna, to jest taka, w której teoretycznie układ jest kompletny, natomiast wyskoczyła jakaś mała rzecz, jakiś kabelek, czujnik, zatyczka, zaślepka, coś takiego, co jest małego. I daj Boże, ciężko to zauważyć, ale daj Boże, żeby można było wyśledzić taki syk albo podmuch na przebiegu rur, gdzie ucieka nam powietrze. To jest druga opcja. Trzecia opcja to jest taka, oczywiście to nie wyczerpuje całego tematu, ale takie najczęstsze rzeczy, to jest takie, że pacjent się po prostu ekstubował, ale ta rura jeszcze tam została albo przemieściła się na przykład do przełyku, czyli wyskoczyła, wskoczyła z powrotem do przełyku i też się pacjent nie będzie wentylował. Ponowną jakby przeskoczenie do przełyku ciężko spostrzec, ale można na przykład zobaczyć, czy nam ta rurka nie sterczy bardziej niż zwykle. A więc podsumowując tą część, sprawdzamy, czy nam się nic nie rozłączyło, sprawdzamy, czy nam nic nie wypadło, nie wyskoczyło małego, nie ma jakiejś dziurki, z której dmucha i patrzymy, czy rurka nie sterczy nam bardziej niż zwykle. I ostatnia sytuacja, najbardziej pilna, to jest taka, w której pacjent się nie wentyluje i już nam zaczęły spadać parametry. Jeżeli jesteśmy w stanie szybko znaleźć przyczynę, fajnie, naprawiamy sprawę i pacjent nam się zacznie poprawiać. Jeśli nie, a już zaczyna spadać saturacja, to mamy mało czasu i proponuję wtedy po prostu odłączyć respirator, z którym nie wiemy, co się dzieje, i podłączyć zwykły worek samorozprężalny, czyli worek ambu. W ten sposób wyłączymy z równania respirator. Jeśli jest dalej problem z pacjentem, to nie jest to problem z respiratorem. Jeśli pacjent się poprawia, to znaczy, że problem jest z respiratorem i możemy sobie na spokojnie ten problem ogarnąć, a w międzyczasie przywrócimy parametry pacjenta do normy. I tyle w temacie. Podsumowując, jeżeli nie możemy szybko znaleźć przyczyny, podłączamy worek ambu, wentylujemy i albo, albo. Albo jest problem z respiratorem, pacjent się poprawia, albo problem nie jest związany z respiratorem, szukamy przyczyny dalej. Tyle w temacie, do następnego razu.